Bardzo się oczywiście cieszymy, że po raz drugi udało się zorganizować ten bieg. Mam nadzieję, że na stałe wpisze się w tradycję naszą tutaj lokalną obchodzenia Święta Niepodległości, bo my niejako też chcemy nawiązać do słów pana prezydenta Komorowskiego, że to święto należy obchodzić radośnie, bo jest co świętować. Odzyskaliśmy po 123 latach niepodległość i trzeba tak działać, żeby tą niepodległość jak najdłużej utrzymać, żebyśmy mogli z tej wolnej ojczyzny suwerennej jak najdłużej się cieszyć, a możemy się cieszyć właśnie upamiętniając te momenty, ale w sposób radosny, nie tak martyrologicznie, martwiąc się, bo nie ma się czym martwić. Jesteśmy wolnym narodem. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, kiedy będziemy obchodzić 25-lecie ponownej odzyskania niepodległości, czy wyborów czerwcowych, też będziemy to święto równie radośnie obchodzić.
W tamtym roku odbyła się pierwsza emisja Niepodległościowej Jedenastki z inicjatywy wójta gminy Wielka Wieś. Podjęliśmy się organizacji jako klub KKS Jura Motosport. Organizujemy wiele innych imprez, w tym Jurajski Półmaraton, a więc ochoczo ruszyliśmy do walki, ponieważ tak się dziwnie zdarzyło, że w Krakowie nie ma żadnego biegu niepodległościowego 11 listopada, a szczególnie w naszym okręgu, w powiecie krakowskim, jest inny w Oświęcimiu i to właściwie dwa takie biegi w Małopolsce. W związku z czym, wypełniając tą pustkę, zorganizowaliśmy w tamtym roku imprezę, w tym roku jest druga jej edycja, w tamtym roku biegło 500 biegaczy, 501, w tym roku 750 i jesteśmy tylko limitowani przepisami Parku Ojcowskiego. Być może w przyszłym roku uda nam się zwiększyć tą liczbę, natomiast na razie to było wszystko, co mogliśmy uzyskać. Zapisy zostały zakończone już miesiąc temu. Tak wielu było chętnych.
Bardzo mi się podoba organizacyjnie impreza, bardzo fajnie czuć ducha sportu, a poza tym ludzie są bardzo przyjaźnie nastawieni, jest super. Poza tym jest to świetny sposób na spędzenie 11 listopada. Bardzo fajnie.
No, nigdy nie byłem na takich wielkich imprezach, więc jestem troszeczkę zdezorientowany, ale organizacyjnie wygląda to bardzo fajnie. Nie ma kolejek po numery, parkingi są, więc chyba w porządku.
Najmłodszy uczestnik miał 16 lat i 2 miesiące. Może wystartować ktoś, kto jest nie młodszy niż 16 lat. Z Lwowa przyjechała grupa naszych przyjaciół z klubu Feniks. To są wszystko starsi ludzie, średnia wieku 65 lat. Jeden z tych panów dzisiaj ma urodziny, pan Mykoła.
Części ta trasa przebiega na terenach Ojcowskiego Parku Narodowego, więc szalenie malownicza. Stąd myślę dzisiejsza duża frekwencja uczestników. Mamy w tej chwili ponad 750 biegaczy zapisanych. Jeśli chodzi o biegaczy, to ponieważ ta forma biegania, biegania rekreacyjnego, biegania na różnych dystansach staje się coraz bardziej popularna, to również widzimy pełne spektrum tutaj, jeśli chodzi o wiek zawodników.
Impreza zaczyna Osiągać takie miano imprezy kultowej, ponieważ to jest w sumie mały bieg, bo 750 to są takie biegi średnie. Natomiast jest piękna trasa Doliną Prądnika. Na tej trasie my gwarantujemy wszystko, co można. Jest bardzo dobre zabezpieczenie. Na przykład dzisiaj mieliśmy 3 karetki erki przy 700 zawodnikach. Taka ilość stosowana jest przy dużych biegach, powyżej 1000 osób, a to u nas jest normalne. Zresztą tutaj biegacze mają wszystko. Rewelacyjne wyżywienie serwowane przez panią Anię Łudzik, grochóweczka wojskowa, chleb ze smalcem, ogórasy, fajne pakiety startowe, no i bardzo piękny medal zaprojektowany przez pana Wojciecha Wojtaszka.
To, co się zmieniło, to przybyło nam troszkę sponsorów, więc mamy troszkę więcej nagród, mamy te nagrody coraz ciekawsze, będzie wspaniała nagroda niespodzianka do rozlosowania wśród biegaczy i mamy też bardzo cenną nagrodę, mianowicie jest to z uwagi na rangę dzisiejszego biegu Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej podpisana przez prezydenta Bronisława Komorowskiego dla jednego z zawodników dzisiejszej imprezy.
Serdecznie zapraszamy wszystkich zawodników, którzy zaszczycili nas teraz swoją obecnością i tych, którzy chcieliby zrobić to w przyszłym roku, do naszego biegu, który odbędzie się 11 listopada 2014 roku. Zapraszamy.